Witam wszystkich bardzo ciepło i serdecznie w kolejnym odcinku. Zagrajmy w FIFA dwa tysiące czternaście.
Ja jestem Duplox, a
A ja jestem Markon. No i rusz padem.
i będziemy sobie kolejny meczyk grali. Potem jak znowu Szymon przegrał,
Tym razem musiałeś tak potwierdzić.
dzisiaj pewnie będzie powtórka z tego. Ale dzisiaj sobie zagramy co innego, już nie będzie Ligi Arabskiej, ale za to Liga Polska. Ja zagram sobie Lechem Poznań, a Szymon Legią.
No to ja Legią. No to wiesz. Nie, teraz muszę w końcu wygrać. Słuchaj.
Weź sobie ustaw jakieś normalne składy, w miarę realistyczne.
Realizm jest za słabych.
Dobra, tego pana to ja nie znam. Pewnie do mnie przy, przy, przyczepił. Jak możesz go nie znać? To jest zawodnik Lecha Poznań. Ale jest taki jestem kibicem Legii.
Nie interesuję się polską ligą.
Aha, okej.
Nie, niemie, znaczy niemie, wiecie, niemiecka, e, hiszpańska. To, to, to można.
Dobra, pewnie się wszyscy do mnie przyczepią, dlaczego ty grasz takim beznadziejnym składem, przecież to nie jest skład Lecha Poznań. Ale gram takim składem. Uważam, żebyś ty, Szymon, zrobił sobie jakiś normalny skład. Chyba że jak chcesz, mogę ja tobie zrobić ten skład.
Nie? Bo, tak.
Efir.
<laughs> Będzie bardzo...
Weź Orlandosa.
Nie, jak to jak...
Weź, weź, patrz.
Jest za wolny!
Ale jest dobry w prawdziwej grze.
Ale w, w FIFA, w FIFA się liczy.
pięćdziesiąt dziewięć jest lepsze od... Weź, ee...
Dobra, niby co on ma lepsze? Zobacz, ten ma wszystko lepsze. Ten ma tylko szy...
A weź sobie zmień, teraz atrybuty fizyczne zmień sobie. Dalej.
No tu ma, ma większą agresję i orientację w terenie.
No.
Mm.
Kontrolę piłki ma lepszą.
A, dobra, niech ci będzie.
I teraz ee, mogę zobaczyć twój pad?
To... Proszę, czyń swoją powinność.
Dobra. Więc tak, Kosecki. Powiedz mi, co on tutaj robi na tej pozycji.
Nie mam pojęcia.
Tak, Kosecki będzie grał, chociaż on jakoś na razie słabo gra, ale będzie grał.
Zrobię taki szczwany plan.
Tylko że...
Potem ty, najpierw ja, najpierw ja zjem to ciasteczko, a ty mówisz, a potem ty zjesz ciasteczko, a ja mówię.
<laughs> Dobra. Duda może być, Radowicz na pewno. Jodłowiec. Dobra, Jodłowiec sobie zejdzie. Przykro mi Jodłowiec, takie życie. Tak, Guilherme będzie, wej, wejdzie potem. A Saganowski to... Nie chcę go. <laughs> Przykro mi Saganowski. Nie chciałem cię obrażać, ale takie życie. No tak, yy, w miarę aktualny skład. Parę osób brakuje, ale to dlatego, że ich tutaj nie ma. Oyama... Jakoś go nie chcę. <laughs> Przykro mi. No i dobra. I tak możemy grać. Trzymaj go swojego pada, a teraz ty mówisz.
Okaże się pewnie, że samych wolnych potem mam. Samy sprint na poziomie pięćdziesiąt.
Ale masz aktualny skład.
A on wie, że na sprincie jadę i pewnie samych wolniutkich dał.
Nie, masz aktualny skład. Taki jaki jest teraz aktualny.
Dobra, gramy.
Ja, ja.
W końcu mi się musi udać. Co? To twój problem. To ja wykonam to. Postaram się to wykonać inaczej. Raz i dwa. I tu, i tu. Nie, nie lubię tego, nie mam, nie widzę w tym sensu.
Wiesz o wiesz o co chodzi?
Nie? A ty?
Też nie.
Bie, biegam gdzie każą.
Aha.
Cii, nie. O, pad zawibrował, to, to, to coś znaczy. Kiedy pad wibruje, wiedz, że coś się dzieje.
No, no, starczy.
Cicho. Już? Przegryzłeś?
Mhm.
No to jadę. Dobra, przeklikajmy.
Witam Państwa, Dariusz Szpakowski.
Dobra, to gram.
Miło mi również powitać na
Ty, dzisiaj cię zniszczę.
Nie.
stanowisku komentatorskim Włodzimierza Szaranowicza.
No, no chyba, że dlatego, że jesteś Legią. To wtedy bym rozumiał.
Witam Państwa i zapraszam na wspaniałe widowisko.
To mój skill i tyle.
Nie, to Legia. Nic
No bo je...
Ciekawy jestem, co pokaże nam dzisiaj zespół gospodarzy.
nie nic nie mam do fanów Lecha Poznań. Nie chcę jak zawsze jakichś hejtów.
Co sądzisz o nich, Włodek?
Rozpoczynamy przygotowania do sezonu.
Bo zaraz będzie, e, Lech jest lepszy, Legia to gówno.
Kibicom tej drużyny marzy się tytuł mistrzowski, ale czy oni są już gotowi do takiej gry?
Zaraz będą takie komentarze pewnie. Ale nie, ja tam nic nie mam do nich. Lubię po prostu Legię, a Lecha szanuję.
Spalone.
Gwizdek sędziego po faulu przy tym ślizgu.
Jaki faulu!
Ale spalony. <laughs> No nie widziałeś, jak mu nogą w twarz przywaliłeś?
Jakub Kosecki.
Podczas tej tak zwanej przypadkowej przewrotki. Tak przez przypadek on dostał w twarz, no.
Łukasz Trałka.
My już znamy takie przypadki w lidze angielskiej.
Przeskoczył i nie udało się rywalowi odebrać mu piłki ślizgiem.
Ty strasznie na wrzutki lecisz, nie lubię tak.
No, zastanawia się, czy nie strzelać.
<laughs> Specjalnie tak robię.
Ja praktycznie...
Dzisiaj będzie inaczej, jak pewnie będzie w prawdziwym meczu.
Linetty.
Dzisiaj to Lech Poznań.
Obrońca poradził sobie z tym dośrodkowaniem.
Ej! Kiedyś byłeś mniej pewny siebie.
Marcin Kamiński.
Za dużo meczy wygrałeś.
Lovrencic.
Przykro mi.
Tuśka! Wiem, że chcesz wyjść, ale cię nie wypuszczę.
Przeciwnicy przejęli.
Zaraz obrońcy prawi zwierząt się do ciebie zlecą.
Świetnie przewidział to zagranie i przejął.
Znaczy ja bardzo kocham swojego kotka.
Jakub Kosecki.
Wiecie, mam nie KitKata, ma się dobre przypadki.
Kosecki. Co wymyśli, żeby nie stracić piłki?
Wiesz co, teraz właśnie zwaliłeś, bo jak powiedziałeś je, je KitKata, to właśnie tak jakbyś obraził.
Piłka opuściła boisko i będzie
Złego.
KitKat to jest, no,
rzut rożny.
Batonik.
powiedzmy sobie, to jest tak jakby kot by jadł codziennie chipsy. To jest taka jakość ocena.
I batoniki.
<laughs> No właśnie.
Bardzo dobry opór.
Je, je batonika. Nie no, oczywiście żartuję. Znaczy ja, znaczy ja nie wiem, co ona tam je.
Czy to jest szansa?
Ja to mówię, naprawdę.
Ależ jest wściekły na siebie. Zmarnował taką dogodną sytuację.
Ja wiem, że śmierdzi brzydko. Znaczy, to, to kocia karma, to jakoś nie może ładnie pachnieć z natury.
No właśnie z natury.
Linetti.
Ale pocieszę, yy, psia pachnie jeszcze gorzej.
Dobrze, uwolnił się spod opieki.
Ja tam psa nie mam, wolę kota.
No nie tylko efektownie, ale i efektywnie.
No ja też. Czasami się po prostu trzeba dla jak najmniej za dużo zajmować.
Za to zagranie sędzia przyznaje rzut wolny.
Trzeba wyjść sobie na dwór. A rano nikt tego by nie chciał.
W tym momencie ja będę do was mówił, kiedy Szymon poszedł i właśnie ten tak się skończyło.
No. Bohatersko wypuściłem kota.
Linetty.
Mam nadzieję, że mnie Tuśka kochasz. Dzięki temu. Ona, słuchajcie, się nauczyła,
Czytelne podanie, zbyt
Wiesz co?
że kiedy chce, żebym ją wypuścił, to wtedy musi łóżko drapać.
czytelne, przynajmniej dla niego. W ostatniej chwili przejęli.
I to się nauczyła. Także kiedy chce, żebym ją wypuścił, to łóżko drapie.
Ma rację arbiter, był spalony, minimalny.
Aha.
I niestety to działa, no. Niestety to działa. Kiedy nagle myślę, że łóżko może zostać popsute, to to jestem już zmotywowany, żeby ją wypuścić.
Pawłowski.
No!
Dziękować.
Brawo, Pawłowski.
O...
Dostajesz wyrzuć.
Przechwycili przeciwnicy.
Ej!
Nic nie było, Polska Liga! Polska Liga! Nic nie było. Polska Liga. Polska Liga!
W ogóle. W ogóle!
Polska Liga!
Bo z angielskim coś pomyliłem się. Rozumiem, że wyjeżdżamy i emigrujemy, ale...
<laughs> Dobra, został, że nikogo nie mam, ale wrzucę. No,
Sam do siebie
Jakub Leśniczak.
obrońca szybszy od napastnika.
To FIFA, halo!
Brawo!
W jakim świecie żyjesz, FIFA? Przecież obro- są wszechobrońcy.
No, nie dał się zatrzymać ślizgiem.
Prawie absolutnie.
Prawie bogowie, no.
A. Oni przecież przebiegną wszystko, to są Ronaldo, to przy nich to jest przecież grubasek, który nie umie biegać.
Ładnie odbiera piłkę przeciwnikowi. No, może być groźnie. Przepraszam, oczywiście pomyłka.
Eee.
Mirosław Radowicz.
Przecież to Ronaldo nic nie go lubię.
Ładnie przejął piłkę, ale nie opanował.
No ja też.
Bartłomiej Pawłowski.
Zawsze, zawsze mówisz, że ja lubię, nic nie wiem.
No i piłka w posiadaniu drużyny przeciwnej.
To spokojnie. Jakaś...
Nie, bo ludzie, wiesz, jacy są ludzie czasami.
Radowicz.
Polacy.
Ludzie bardzo lubią hejt, tak powiem.
Czy Polacy hejtują?
Tak. Na pewno nie hejtują. O Polacy są kochliwy naród, on nie na pewno.
No taki spokojny,
Lovren.
Ta, miły.
miły.
Na pewno nie ma żadnych kłótni.
Niecelnie, niedokładnie i będzie out dla rywali.
Nie.
Piękny naród.
No, tak się łudźmy.
Tak, łudźmy się, no właśnie, łudźmy się.
Nadzieja matką
Tak.
Dobra.
Michał Żyro.
Ja. No! No, jest!
Bartosz Bereszyński.
No!
Strata, drużyna przeciwna przejmuje piłkę.
Kamera nagle mnie strollowała.
Ty, oddać.
Linetty.
Oddać piłkę.
<laughs> Oddać on?
Oddać piłkę Misa.
Trzeba przyznać, że sprytnie się uwolnił.
Moja... No nie, nie, nie wrzucasz, nie,
Podanie w pole karne. Czy to
Nie
nie lubię.
wykorzysta?
umiem rzucać.
Umiesz.
Pamiętaj.
Niestety nic z tego nie wyszło.
Nie, Lech nie umie rzucać.
Lelek nie, ale ty umiesz wrzucać ogólnie dobrze nawet.
Piłkę zdobyła drużyna przeciwna. Dobrze odebrał teraz piłkę przeciwnikowi.
Ja nie lubię.
Jak graliśmy mm, we dwóch w jednej drużynie, to ja zawsze
Strata i przy piłce rywale.
No to...
ci wrzucałem.
Nie, to ja ci wrzucałem.
Ale często ja to.
No, na, na ogół ja właśnie, bo mam szybszego zawodnika, to idę na skrzydło, ty się wystawiasz i strzelasz.
Świetnie się ustawił i przejął piłkę. Mirosław Radowicz.
No bo ja mam, miałem wyższego zawodnika.
A ty miałeś wysokiego.
Szkoda, że to nie, nagra, nie nagraliśmy.
Łukasz Teodorczyk.
No, możemy jeszcze kiedyś w naszym, w naszym klubie nagrać parę meczów. Już się bałem,
Znakomicie bramkarz, duże brawa za tę
Tak, że
że Kucia,
interwencję.
nie mogę, że nie mogę.
że tak.
Nie no, Kuciak to dobry bramkarz.
No, daję radę. Chodzi.
No w naszym klubie właśnie Kuciak.
Jest! To był manewr.
Blisko pole karne, może strzela.
Nie! Nie, wszechobrońcy, nie!
Dośrodkował.
Nie!
Dobra piłka.
Nie!
Jest!
O, wspaniała
Nie!
Jaki piękny!
bramka.
A chciałem go zdjąć. Dlaczego ja go nie zdjąłem?
<laughs>
Ja, ja jeszcze myślałem, żeby go zdjąć, jak ci ustawiłem skład.
Wiedziałem, że to spisek.
Mamy powtórkę. Wyskok, uderzenie, gol i nikt nie zdoła go powstrzymać.
Wiedziałem. Duda.
Świetny po prostu w powietrzu.
Rehabilituję.
Mówiłem, że Legia wygra.
Daje sobie radę z wszystkimi.
Mówię, że...
Legia jest lepsza.
Mówię, że Lech wygra.
Wyskoczył do tej piłki, śledząc ją wcześniej
Mm, no.
<laughs>
i bardzo precyzyjnie skierował do bramki.
Ale dobra, FIFA to jest, załóżmy, symulator piłki nożnej, więc dlatego załóżmy, że to jest realistyczne.
Usiego. Nieporozumienie i strata piłki.
Oczywiście, ten raj.
Nie, po prostu my nie umiemy grać. Jak się chce, to można grać realistycznie. Jak się chce.
Jak się chce, w każdą grę jak się chce, ten. Ale ogólnie...
Nawet w G T A.
W G T A na siłę można realistycznie jeździć samochodem.
No, dotknięcie piłki ręką, sędzia przerywa grę.
I co to było? Ręka naprawdę. Dlaczego my gramy na ręki? Nikt nie gra na ręki, tylko my nie wygramy.
Podoliak. Szaleńczo atakuje obrońca.
Realizm, powiedziałeś, symulator, kto przed chwilą mówił.
Symulacja.
Świetnie przewidział to zagranie i przejął.
Paralityk.
No, to jest symulacja olimpiady paranienormalnej, to chyba.
Paralityk.
Nikt.
Już to mówili.
No, powtarzam się troszkę.
Dobra.
Dobra. Rush. Rush. Kupą na niego. Kupą nikt nie tnie, bo śmierdzi.
No, z tego miejsca można strzelać.
To taki sucharek.
Jest okazja!
Kto nie lubi sucharek? No ci, którzy...
Radović.
No ci, którzy wolą słodkie.
To było tak suche jak woda.
No ci, którzy wolą słodkie. <laughs>
Nie, ja wolę drożdżówkę. <laughs>
A ja wiesz co, a ja wiesz co pączki lubię.
Aha. No i teraz zeszliśmy na e, tematy gastronomiczne.
Mirosław Radović.
No, tak super.
Stracił piłkę, równowaga, ale nie przewrócił się.
Wie, wiesz, że weszła ta ustawa, że teraz słodkiego ma nie mieć w sklepikach? Znaczy tych wyrobów rzeczy tak zwanych.
Nie, nie wejdzie. Nie pozwolę.
Już weszło.
Nie pozwolę.
Już jest w Sejmie.
To dlaczego u mnie są w szkole jeszcze chipsy?
No bo kwestia jest, że, za, że weszła ustawa, zanim zostanie wprowadzona w życie, to inne. Ale pewnie jak będziemy więcej w liceum, to już to będzie funkcjonowało.
Lovren.
Znaczy tak. Automaty po prostu z tym wszystkim będą pod szkołą stały.
Radović.
I tyle.
A, a dzieci będą szły po szkole i tak do sklepu.
No.
To tylko zawsze.
I tak wszyscy. Różnicy nie ma żadnej.
Tylko tyle, że trzeba bardziej się męczyć. No!
Tylko jedną bramkę udało się w pierwszej połowie.
<laughs>
No, nie mogłeś doliczyć tej sekundy.
Niewiele chciało się do przerwy. A spodziewaliśmy się przecież
Kocham cię.
Po.
Ciekawego spotkania.
Kocham cię, FIFA.
Przed chwilą
pięćdziesiąt pięćdziesiąt. Przejęcia szesnaście do dwóch.
nie lubię FIFA.
Dobra, wznawiamy?
Tak.
Dobra.
No, rozpoczyna się druga połowa. Ciekaw jestem, jak będzie przebiegała.
Chcesz na mnie iść? Moją metodą, moją taktyką?
Już blisko pola karnego.
Moja taktyka. Moja.
I, ale przez to ja mam piłkę.
Tak, chwilowo.
<laughs> Znowu mam piłkę, nie serwus.
Dobra, będziemy się tak posuwać aż do różnego.
<laughs> Dobra. Pokazuję ci, idioto, żebyś tam poszedł.
Jak się pokazuje, gdzie ma iść?
Ale znakomicie!
Po prostu
Łukasz Teodorczyk.
Dobrze, buziak.
Świetna obrona.
Buziak kontra Teodorczyk to jest najlepszy. Dobra.
tak samo jak na Euro. Austria kontra Boruc. Znaczy na Euro dwa tysiące osiem.
Tak.
A Austria kontra Boruc. To było najpopularniejszy tekst na Euro dwa tysiące osiem.
Świetnie urwał się teraz napastnik obrońcy. Dośrodkowanie.
Dobra, pięknie.
Przechwycił dośrodkowanie.
Woleja!
Zdecydował się na...
<laughs> Kurde, musiało zaboleć, słuchaj.
I za chwilę rozpoczną od rzutu rożnego.
Wrzu Wrzutki są dla słabych.
Kastracja pleców.
Lepiej, lepiej pokiwać całe pole karne przecież.
Dobre odebranie piłki bez faulu.
Dobra, jesteś ostatnią linią obrony. Dobra, już nie jesteś.
<laughs> Ja się wolę pokiwać.
Dobre przejęcie, brawo.
Duda.
Dobra, komu ja w ogóle dam tą piłkę? Po co ją dał? Nie.
Dzięki.
W ostatniej chwili przejęli.
Żyjo.
Fauluj, fauluj! Pamiętaj, jak cię się uczyłem. Faulować? No, bardzo dobrze.
No, faluj, żeby sędzia nie widział.
Ten, ten się nauczył.
Teodorczyk.
Dobrze słowo na teście.
Ivica Vrdoljak.
No, to słuchaj, zasada piłki nożnej jest prosta. Fauluj, by sędzia nie widział, a kiedy ktoś cię dotknie, krzycz najgłośniej, że faul.
Ach, doskonale to przeczytał. Piłka zmienia właściciela.
I się zwijaj z bólu.
A, no, i no jeszcze to, że jeśli ktoś ciebie dotknie, to wtedy padaj tak jakby, jakby nie wiem,
Dobry przechwyt na połowie rywala, no i od razu
Tak, tak, ja,
przewrócił cię ze schodów.
ruszają z atakiem.
ja wiesz, ja, tak, to jest piłka nożna, tego nie ogarniesz. Dyscyplina taka sprawiedliwa i taka prawdziwa. Przyznają jeszcze nagrody fair play, słuchaj.
Teodorczyk.
Eee, pewnie tak.
Czytelne podanie, zbyt czytelne, przynajmniej dla niego.
Eee, UEFA dała tam jedną nagrodę fair play dla Legii, ale to tylko po to, żeby, żeby ale nie, to tylko po to, żeby e, niby e, to miało być takie e, schłodzenie, e, no właśnie,
Za to, że od...
Vrdoljak.
Rekompens.
napiętych stosunków Legia i UEFA, a e, powód tego był, że niby, że Legia popłaciła
Nie wyszło.
Lovren.
wszystkie kary w terminie, które e, UEFA im e, dawała. I za to dostali nagrodę miliona euro. W sumie to przydało im się, ale to było takie, takie sztuczne jakby, e, że o, my się już z Legią lubimy i że my z
Vrdoljak.
No właśnie.
Lovren.
Legia i UEFA nie mają żadnych pretensji do siebie.
W ogóle.
Co z tego, że przez nich nie byli w My nie mamy pretensji.
O to chodziło! Chyba nie popatrzył, gdzie są koledzy.
Dobra, co z tego, nie.
Ej.
I że przeleciało, tak można <laughs> powiedzieć, a napastnika.
Radowicz.
Radowicz. A, a, o, jaka szalona. No.
Czy to wykorzysta?
No!
Ależ walka o piłkę.
Nic nie było, bramkarz na pewno tam nie faulował.
Nie, w ogóle. Ani trochę.
Nawet nie śmiał myśleć.
Nie śmiem myśleć. To, to tak automatycznie, wiesz. W polskiej lidze już tak nie muszą myśleć o faulu. Po prostu faul.
Że po prostu, ej, podchodzę do ciebie i fauluję ciebie.
Dobrze próbował, ale stracił.
To jest już im wyszło w nawyk po prostu, jak ściąganie na lekcji.
Lovrencic.
Nie, nie myślisz o tym, że ściągasz, po prostu patrzysz na, ten, na tekst mądrego kolegi.
Łukasz Teodorczyk.
Nie myśli o tym, co się
Nie, po prostu ściągasz.
Tomasz Brzyski.
Po prostu przepisujesz.
No.
Mirosław Radowicz.
Kwestia, ile masz farta. Piękne tam nie było po prostu.
Nie, raczej kwestia jak głupia jest tam, tamta nauczycielka, która nie
Czy to wykorzysta?
Nauczyciele są albo bardzo głupi, albo udają, ja tak mówię.
Drużyna przeciwna przejmuje piłkę.
Bo wszyscy przecież w wielu szkołach niestety pali się na przerwach pod ich nosem, spisuje bezczelnie i to tak.
Kosecki.
No i teoretycznie w ogóle nie powinniśmy w szkole przeklinać, dokuczać i tak dalej.
Czy to wykorzysta? Ma trochę wolnego miejsca do oddania strzału.
A wszystko się dzieje pod
Brawo,
A w tym
oczem
gol!
momencie, kiedy tak ładnie Szymon mówił swoją wypowiedź, Orlando zastrzelił.
nauczycieli.
I to co mówiłem, Legia jednak jest lepsza. Przykro mi, ale ja nie chciałem obrazić e, kibiców Lecha Poznań, ale takie jest życie. Tak jakby powiedział mój nauczyciel od geografii, co zrobisz? No nic.
Przeciwnicy przejmują piłkę.
No jak? Właśnie trzeba zmieniać świat, ratować go i w ogóle. Nasze pokolenie jest nadzieją tego świata, prawda?
Ale nie, bardziej chodziło o to, że jak na przykład, jak na, nie, na, na przykład, że e, w, w świecie ogólnie jest
No, już na, na laurę pena.
Czy to wykorzysta?
bardzo wiele transwestytów, pedałów, no i co zrobisz?
Uderza! Bramkarz pewnie, chociaż strzał był
No nic nie zrobisz.
Co mam do transwestytów i pedałów?
bardzo mocny.
Co?
Co mam do transwestytów i pedałów?
Nie, nic, ale po prostu, że...
W ogóle nie mówi się pedał. Seksualista, tylko mogą, mogą się widzowie obrazić.
No. Ale nie, chodzi o to, że
Ponad przeciwnikiem wykonującym wślizg.
Niektórzy.
Brawo!
Jeden na milion.
Vrdoljak.
jeden hejter.
Tak, jeden na milion widzów może się poczuć urażony. Yeah. Te.
Ta, te przejęcie widzami.
No. Tym jednym na milion widzów. To, to z tego, że mam dziewięć subskrybentów.
Co z tego, że tak tego nikt nie obejrzy i że strzeliłem z spalonym.
Łukasz Teodorczyk. Spalony? No jeśli tak, to minimalny.
Naprawdę.
Przecież to jest wszechwidzący sędzia liniowy.
Naprawdę, zobacz! Zobacz! Tam nawet milimetra nie było różnicy.
Co myślę, mam, mam taki szczwany plan, żeby być bramkarzem, ale dobra, nie.
Vrdoljak.
Tym razem nie. Strzel, jak strzelić trzeciego gola.
Ślizgiem próbuje odebrać.
To jeszcze się chociaż popiszę.
Pawłowski.
Będzie zemsta w końcu. Zemsta Markona. Ach.
Trzy odcinki ci to obiecuję, jeśli to nie uda.
Bartłomiej Pawłowski.
Twój fart, mój pech. Jak Polska, Niemcy.
No nie tylko efektownie, ale i efektywnie.
Dobra. Musimy naprawdę... Czekaj, o której MasterChef leci?
E, o dwudziestej.
A, dobra.
Świetnie przewidział to zagranie i przejął.
Teraz nagle, o tak, nie no, no MasterChef się wziął.
Lovren.
A czemu by nie?
Zdążył w ostatniej chwili.
Teraz wszyscy będą wiedzieli, kiedy my to nagrywaliśmy, o której godzinie.
Nie. Spytałem się tylko, kiedy MasterChef leci.
Przerwana akcja, spalony.
Nie powiedziałem, o której teraz nagrywamy. Powoli trzeba się zbierać.
A w sumie...
Powoli się trzeba zbierać do tego MasterChefa.
A w sumie...
Łukasz Trałka.
Kogo to obchodzi?
No. Wszyscy wiedzą, o której MasterChef leci.
<laughs> Nie o to mi w sumie to chodziło, ale chodziło, kogo to obchodzi, o którym nagrywamy?
No.
Chyba, jeśli byśmy byli takim, nie wiem, Rezin czy kimś tam, to, to takiego gibusa interesowało to.
I tak co to może obchodzić, o której...
Wiesz no, gips.
Kosecki.
Zostało, że też chodził do gimnazjum.
No, i... E, impuls to stan umysłu.
No, bardzo dobrze powiedziałem.
Mirosław Radowicz.
Dobra.
Znaczy stan, albo stan umysłu.
To to samo. No tak, dobra, może nie to samo, ale podobnie brzmi.
Pawłowski. Pawłowski.
Dobra, też nie brzmi podobnie, ale o podobne rzeczy chodzi.
No. Podobna jest intencja to jest.
Myślę, że zawsze pod, przed, obok, gdy oglądam MasterChefa, chce mi się jeść. Też tak masz?
O, no ja, dlatego ja zawsze przed MasterChefem robię sobie jedzenie.
No.
Nie wiem, czemu trener czeka ze zmianą, przecież ten zawodnik najwyraźniej jest zmęczony.
No ale na kucha o kucharzu myślisz?
Nie wiem, nie wiem jeszcze, nie wiem. Dobra. <laughs> Teraz.
Jakub Kosecki.
Wow. Jak my coś rozmawiając, naprawdę możemy strasznie odejść od tematu piłki nożnej.
Czy to wykorzysta?
Gramy, gramy w FIFA, co gadamy o MasterChefie, no.
Już portaj!
Też tak można. Dobra.
Pewnie, że ja też.
Koniec meczu, nie zobaczymy już więcej bramek. Ostateczny wynik dwa do zera.
To był taki bardziej luźny mecz. Ja się nad tym nie przejąłem, że przegrałem.
A ja, jest, a ja mam wewnętrzny wulkan radości, euforii i szczęścia, że w końcu
Tutaj w grę wchodzi nie tylko futbol. Stawką jest duma i honor.
Masz rację, teraz z dumą będą mogli się obnosić do następnego spotkania.
zrewanżowałem się. To nie widać tego po mnie i nie słyszycie, ale ja wewnątrz siebie cieszę się jak małe dziecko, które dostało P S G
A ja tu mam, a ja tu mam gdzieś.
Kończymy tradycyjnym do usłyszenia.
Że przegrałem.
Dariusz Szpakowski i Włodzimierz Baranowicz.
Ja widzę te, te, te łzy w twoich oczach prawie. No nie no.
To jest trochę luźniejszy odcinek. Os ostatni odcinek był taki jakby trochę, że...
Ale...
No, o Allahu. Dzisiaj był MasterChef.
Tak.
Codziennie coś innego u nas.
No. Nie nudzicie się. Ale cóż, dziękuję bardzo za uwagę. Komentujcie, subskrybujcie i lajkujcie.
Dla was był Duplox, gdzie kanały w opisie są, znaczy mój kanał, dobra, reklama trochę mała, ale...
I Marko. No. Do zobaczenia w kolejnych... Do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Hejka!
Siema.
Jeszcze raz powiedz siema. Za słabo to powiedziałeś.
Siema.
Hejka!